Dziś zrobimy kotlecika de volaille'a. Jest to bardzo, bardzo popularny kotlet już z czasów mojej młodości, a ponoć no i z P R L u aż. <laughs> Ale zrobimy kotleta de volaille'a takiego prawdziwego, bo słyszałem o przepisach, że się zawija z serem, to jest de volaille, że z czymś tam to jest de volaille, albo jeszcze inaczej to jest de volaille. Nie, dziś zrobimy prawdziwego kotleta de volaille'a z masełkiem i z natką pietruszki. Najpierw nastawimy tłuszcz. Nastawimy tłuszcz, akurat frytkownicę mam zepsutą, ale to zrobimy w garneczku, jak ktoś nie ma frytkownicy, proszę bardzo, można też zrobić de volaille'a w głębokim tłuszczu. Garnek z olejem i nagrzewamy. A my wracamy do mięsa i proszę bardzo, mamy filecik z kurczaka. Zobaczymy, troszeczkę go może jeszcze obsuszymy. Tak. Weźmy trochę folii, żeby nam to mięsko nie chlapało po kuchni. I rozbijamy tą błoną od góry, tak? Nie za mocno. Pamiętaj, że filet z kurczaka jest bardzo delikatny. Pamiętaj, żeby brzegi fileta były dobrze rozbite, on się później ładniej zaklei.
A po co robiłeś tym ręcznikiem papierowym jeszcze obsuszałeś?
A kochani, to jest dobre pytanie. E, mięso, jak jest dobrze wysuszone, to ono później nie strzela tak, jak rzucasz na głęboki tłuszcz. Bo tak zaraz ta, tu olej potrafi czasami cały uciec ci, jak jest za mokre mięso, a tak jak jest obsuszone, to nie ma tego problemu. Teraz mamy rozbite już tutaj filecik. Dajemy pieprz z solą. Nie za dużo. Dajemy pieprz z solą. Dajemy do środka masełko. Tak, prawie centralnie. I natkę pietruszki. Nie żałujemy. I teraz zawijamy. Ja sobie pomogę no, nożem trochę, dlatego że filet jest delikatny, żeby się nie porwał. To możemy sobie pomóc troszkę nożem. Przekładamy tutaj mocno. Zakładamy te ranty. De volaille jak jest fajnie zamknięty, dobrze zawinięty, to on nam to masełko zostanie w środku i dopiero na talerzu nam ładnie wypłynie. I proszę bardzo. I tu mamy drugiego kotlecika. Zawijamy. I teraz rozbijemy jajeczka. Dajmy tutaj do jajek jeszcze troszkę soli, pieprzu, bo już w środku pamiętajcie, że jest o, yy, osolone, opieprzone. Tak, jajka mamy rozbite i teraz formujemy kotleta.
Najlepiej oczywiście jak robią to dwie osoby, no ale jak nie ma drugich rąk, to nie. Trzeba sobie poradzić, prawda?
Tak, tu uciskamy.
Ten kotlet akurat ma to do siebie, że masło bardzo szybko się w głębokim tłuszczu gorącym rozpuści. Dlatego trzeba zrobić go dwa razy, żeby pozaklejać te wszystkie dziurki, prawda?
Dokładnie, drugi raz teraz właśnie. Jeszcze raz, tak? Dokładnie tą samą czynność. Chodzi o to, że dwa razy, żeby to masło nie wypłynęło, żeby było wszystko zaklejone ładnie. Tak, i drugi kotlecik. I właśnie drugi raz ta sama czynność, żeby to wszystko ładnie uformować, pozaklejać, tak, zaszpachlować, żeby masło nie uciekło.
Pozaklejać jak u polskich mechaników samochodowych.
Ale to jest jajko z bułką tartą, czyli to szkodliwość niewielka. <laughs> Sprawdźmy, czy tłuszcz jest dobry. O, bułka tarta się piecze, czyli jest tłuszcz dobry. Wrzucamy. Jak masz frytkownicę, to tak sto osiemdziesiąt stopni tłuszcz, żeby miał. Dewolaje dochodzą. Tak, dewolaje są już ładnie opieczone. I teraz dla pewności, żeby nie były surowe, po prostu na jakieś siedem osiem minut do piekarnika na dwieście stopni i one ładnie dojdą nam. W środku nie będą surowe, będą... Tak. Jak będzie smakowało? Jesteś zadowolony? Daj lajka, zasubskrybuj. Szybki obiad, taki obiad, który będzie się praktycznie sam robił. Zrobimy udka pieczone wraz z ziemniakami pieczonymi. Proszę bardzo, ziemniaczki mam już obrane. Częściowo są pokrojone. Ja pokażę może jak. O, tak. I jeszcze. Ziemniaki nie mogą być za cienkie, żeby się nie wysuszyły. Muszą być takie, mniej więcej takiej grubości. One będą fajne, soczyste, z chrupiącą skórką. Dajemy rozmaryn, sól, pieprz do ziemniaczków i oliwę z oliwek. I to musimy dokładnie wymieszać, tak żeby przyprawy doszły do wszystkich ziemniaczków. I tak przygotowane ziemniaczki doprawione <clears throat> wkładamy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni razem z kurczaczkiem. Teraz doprawimy udka. Do udek dajemy dwie łyżeczki majeranku, sól, pieprz i słodką czerwoną paprykę. To są cztery udka, to jedna taka łyżeczka starczy. Trochę oliwy. I to wszystko dokładnie trzeba wetrzeć po prostu w te udka. Tak przygotowane udka kładziemy na, ja kładę na kratkę. I to damy u góry, pod spodem damy ziemniaczki. Piekarnik sto osiemdziesiąt stopni. Ziemniaczki dajemy niżej, udka dajemy wyżej, będą się wytapiać i będą, będzie to, ten tłuszczyk spadał na ziemniaczki. Całość jakieś czterdzieści czterdzieści pięć minut. Obiad będzie gotowy.
Tak, udka mamy już upieczone, były pięćdziesiąt pięć minut. Jak chcesz, żeby były bardziej spieczone, po prostu wydłuż czas pieczenia. Do takiego obiadu możesz dać. My akurat mamy surówkę z pora.
Chcemy podarować Ci prezent. Darmowy e-book w formie listy. Listy czternaście zdrowych obiadów dla całej rodziny. Pomoże Ci on stworzyć smaczne i pełnowartościowe posiłki, które z pewnością zachwycą całą Twoją rodzinę. Znajdziesz w nim czternaście obiadów. Pobierz koniecznie teraz nasz darmowy e-book i rozpocznij kulinarne przygody. Link do tego e-booka znajdziesz w opisie tego filmu.
A teraz zapraszam Ciebie do zrobienia suróweczki do obiadu. Będziemy robić surówkę z pora. Por kroimy na pół, w taki sposób i por ładnie umyjemy. Wodę od pora. Tak, pół łyżeczki, tak trochę na czubku soli. Wymieszaj z solą i łyżka stołowa majonezu. I teraz wszystko mieszamy. I voilà, suróweczka w minutę zrobiona. Potrzebujemy filecik z indyka. Potrzebujemy bułkę tartą, jajko, pieprz, sól, tłuczek do mięsa i patelnię, którą już nastawiłem i się podgrzewa. Kochani, jest bardzo szybki obiad, naprawdę bardzo szybki. W piętnaście minut masz obiad gotowy. Pierwsze co, trzeba wyporcjować mięsko. Teraz delikatnie rozbijemy mięsko. Pamiętaj, żeby indyka nie rozklepywać bardzo mocno jak schabowego, bo będzie za suche. Po prostu tak delikatnie.
I starczy.
O, i tak starczy. Mięsko mamy rozbite. Teraz paluszkami delikatnie, pieprzem z solą. Jest mieszanka, trzy porcje soli, jedna porcja pieprzu. Tu nie trzeba się wtedy bawić i trochę pieprzem, trochę solą, tylko za jednym razem masz i opieprzone, i osolone. I z drugiej strony dokładnie to samo. I dajemy jajeczko. I naprawdę obiad bardzo szybki. Patelnia jest nagrzana, dajemy olej, podgrzewamy olej i indyka wrzucamy w panierkę. Jajeczko, bułeczka, dobrze wciskamy, żeby ta bułka nam nie odchodziła.
I gotowe.
I gotowe. I następne. I kładziemy na tłuszcz. Indyk jest bardzo delikatnym mięsem, więc nie potrzeba go długo. Tak jakieś półtorej minuty, dosłownie półtorej minuty z jednej strony, półtorej minuty z drugiej strony i będzie ok. I minęło półtorej minuty. Zobaczcie, jest lekko zarumienione i tak wystarczy.
I teraz trzeci. I minęło drugie półtorej minuty. Z drugiej strony proszę bardzo, bardzo ładnie wypieczone, delikatnie, niespalone. Tu tak samo. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest kanał. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest kanał. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest kanał Małgorzaty Kryger, na który serdecznie zapraszam. Link do tego kanału znajdziesz w opisie tego filmu. Zasubskrybuj koniecznie. Koniec reklamy i bierzemy się do roboty. Będziemy potrzebować seler, cytrynę, miseczkę z wodą, takie naczynie z wodą. Do selera, żeby ten seler podkreślić smak, dodamy rodzynek. Tu mam namoczone rodzynki, żeby one ładnie napęczniały, żeby nie były takie suche. I bardzo ważną, istotną rzeczą przy robieniu surówki z selera jest to, żeby do wody dodać kwasku cytrynowego. Wycisnąć z cytryny troszeczkę i tak zobaczcie, ja dolewam po prostu do wody. I już mówię czemu. To nie jest po to, żeby dodać smaku do tej surówki, żeby nie dodać smaku, tylko to jest po to, dodajemy kwasek cytrynowy, żeby ten seler nie czerniał. Seler to jest takie warzywo, które po prostu po obraniu bardzo szybko ciemnieje. I tutaj jak dodamy kwasek cytrynowy, to spowoduje to, że będzie bardzo, będzie po prostu jasny. Biały taki kolorek będzie miał i, i, i nie będzie czerniało. I po prostu trzemy bezpośrednio w tą wodę z kwaskiem cytrynowym ten seler. Ja to robię na dużych oczkach. Możesz zetrzeć ten seler, jak masz po prostu e, ten robota kuchennego w robocie kuchennym, ale też do tej miski, gdzie to wszystko wpada, daj wodę z kwaskiem cytrynowym.
Lub sokiem z cytryny, bo to...
Mm. Zobaczcie, jest bardzo biały seler, w tej wodzie jeszcze, jeszcze po prostu wybielał. Ale teraz przelewamy. Przelewamy przez sitko
I odsączamy z tej wody.
i osączamy tak. Rodzynki tak samo. Odlewamy z tego wrzątku. One się już sparzyły, zrobiły się miękkie. Bo to o to chodzi, żeby zrobiły się miękkie, miękkie, żeby napęczniały trochę. <clears throat> Odsączamy je i dodajemy do, do selera. Teraz tak dajemy szczyptę soli. No może jeszcze troszeczkę. Nie przesadzajcie z solą. Zawsze można to jakoś doprawić później. Poza tym jeszcze tutaj dajemy majonez. Więc to i tak jeszcze będzie, e, przejdzie ta sól z majonezu, te wszystkie przyprawy.
Alternatywą do majonezu może być jogurt naturalny, jak ktoś nie, nie jada majonezu.
No, tak, tak, może być. Będzie taki bardziej wytrawny smak z, z jogurtem. I tu mam tak raz, dwa, a dajmy wszystko, takie trzy łyżeczki małe do herbaty majonezu. To jest bardzo szybka surówka.
Pyszną, tanią, szybką surówkę z kapusty pekinki. Potrzebujemy tylko kilka składników. Kukurydzę, pekinkę, majonez, jogurt i przyprawy do smaku. Zapraszam, zostańcie z nami. W pierwszej kolejności obcinamy tutaj końcówkę. To jest nam niepotrzebne. Podzielmy kapustę, jak potrzebujesz. Mniej to możesz zrobić z połówki, ale kapusta pekinka jest naprawdę bardzo smaczna. Dodajmy pół łyżeczki soli. Wymieszajmy dobrze. Dołóżmy kukurydzę. Znowu wszystko wymieszajmy. Teraz połączmy majonez z jogurtem. Tak, dwie łyżeczki majonezu. I tutaj mam jogurt naturalny. Dołóżmy pięć, sześć łyżeczek jogurtu. To wymieszajmy. Kapusta sama w sobie jest słodka, więc tutaj ani cukru, ani jakiegoś pieprzu nie używajmy już. Tylko ten jogurt z, z majonezem. Wymieszajmy. I surówka z kapusty pekińskiej jest gotowa. Jest bardzo szybka, smaczna. Pyszną, tanią, szybką surówkę z kapusty pekinki. Potrzebujemy tylko kilka składników. Kukurydzę, pekinkę, majonez, jogurt i przyprawy do smaku. Zapraszam, zostańcie z nami. W pierwszej kolejności obcinamy tutaj końcówkę. To jest nam niepotrzebne. Podzielmy kapustę, jak potrzebujesz. Mniej to możesz zrobić z połówki, ale kapusta pekinka jest naprawdę bardzo smaczna. Dodajmy pół łyżeczki soli. Wymieszajmy dobrze. Dołóżmy kukurydzę. Znowu wszystko wymieszajmy. Teraz połączmy majonez z jogurtem. Tak, dwie łyżeczki majonezu. I tutaj mam jogurt naturalny. Dołóżmy pięć, sześć łyżeczek jogurtu. To wymieszajmy. Kapusta sama w sobie jest słodka, więc tutaj ani cukru, ani jakiegoś pieprzu nie używajmy już. Tylko ten jogurt z, z majonezem. Wymieszajmy.
I surówka z kapusty pekińskiej jest gotowa. Jest bardzo szybka, smaczna. Pyszną, tanią, szybką surówkę z kapusty pekinki. Potrzebujemy tylko kilka składników. Kukurydzę,